Już w poniedziałek Dzień Górnika, czyli Barbórka. Skoro jesteśmy na Górnym Śląsku, w Zabrzu, to przy takim święcie nie mogło zabraknąć akcentów górniczych. W 17. kolejce PKO BP Ekstraklasy miejscowy Górnik podejmuje Pogoń Szczecin i Lawrence Ennali już w 5. minucie daje gospodarzom prowadzenie. Fenomenalne podanie Felipe Nascimento. Portugalczyk wrócił do pierwszego składu po rocznej przerwie i zaliczył piękną asystę, a Lawrence Ennali wykańcza akcję. To pierwszy gol Niemca w Ekstraklasie dla Pogoni. To już 10. mecz w tym sezonie, w którym jako pierwsza traci bramkę, ale portowcy starają się wyrównać. Strzał w słupek Kulurisa i dobitka Biczachciana tuż obok bramki bronionej przez Daniela Bielicę. To już 15. minuta. Sebastian Musiolik przewracany przez Benedikta Cecha. Domagają się zawodnicy Górnika Zabrze od gwizdania rzutu karnego, ale nawet nie będziemy się nad tym zastanawiać, bo wcześniej był spalony. Tak orzekł Jarosław Przybył z pomocą Szymona Marciniaka, który zasiadał w wozie VAR, a Pogoń atakowała tutaj z linii bramkowej. Wybija piłkę Rafał Janicki po strzale Linusa Van Quista i kolejna doskonała akcja portowców. Łapie się za głowę Leonardo Koutris, piłka przechodzi tuż obok słupka. To już fragmenty drugiej połowy. Z atakiem rusza Górnik Zabrze. Piłka do Adriana Kapralika. Kapralik i broni Cojocaru. Dobra to była okazja ku temu, aby gospodarze prowadzili już 2-0, ale też świetna interwencja Cojocaru i jeszcze wyjście bramkarza Pogoni. Nie będzie bramki, bo sytuacja uratowana, ma czego żałować Musiolik. A to 67. minuta meczu i Cojocaru zatrudniony po raz kolejny. Wszystkiemu przyglądają się trener Jan Urban i Lukas Podolski, który wrócił na ławkę rezerwowych, a także pojawił się na murawie w tym meczu po raz pierwszy po prawie dwumiesięcznej przerwie spowodowanej kontuzją. Nieodpowiedzialne zachowanie Erika Janży, który dostaje żółtą kartkę za odepchnięcie Wahana Biczachciana, a później czerwoną za to, że powiedział coś do sędziego liniowego. Jeszcze strzał Kamila Grosickiego z rzutu wolnego broni Bielica i ostatecznie Górnik, mimo że kończy mecz w dziesiątkę, dowozi zwycięstwo do końca. Zabrzanie wygrywają z Pogonią Szczecin 1-0, dzięki temu awansują na 9. miejsce w tabeli i mają już tylko 4 punkty straty do portowców. Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.